Czy zauważyłeś, że nawet najswobodniejsze światło może zgasnąć w ciszy? Strzelcu, ty, który urodziłeś się z płomieniem ekspansji, z tym świętym niepokojem, który pcha cię poza granice, nosisz również ukryty ból, ból zagubienia siebie samego, gdy próbujesz gonić za wszystkim. Ponieważ w głębi duszy nikt nie rozumie ciężaru twojego poszukiwania. Ty nie szukasz tylko nowych miejsc, ty szukasz nowych znaczeń. Nie chodzi tylko o przekraczanie granic, chodzi o przekraczanie siebie. Ale jest pewien szczegół, o którym prawie nigdy się o tobie nie mówi. Kiedy twoja dusza traci oś, nie zauważasz tego od razu. Nadal się uśmiechasz, nadal próbujesz być iskrą, która rozświetla innych, nadal udajesz, że wszystko jest w porządku. Ale w środku ogień, który cię podtrzymuje, zamienia się w dym. A jeśli jest coś, co niszczy strzelca od środka, to życie w łańcuchach pustki, której pewnego dnia obiecał nigdy nie zaakceptować. Dlatego te znaki, te ciche ostrzeżenia są tak ważne. Ponieważ największym ryzykiem nie jest porażka, upadek czy oszukiwanie samego siebie. Największym ryzykiem jest zagubienie siebie i dalsze życie. Jakby nic nie było nie tak. Prawda jest taka, że nikt nie mówi o tym, co się dzieje, gdy łucznik traci kierunek własnej strzały. Nikt nie mówi, jak bardzo to boli. I być może właśnie dlatego jesteś tu teraz, ponieważ gdzieś w tobie jest głos, który prosi o odpowiedzi. Zanim pójdziemy dalej, muszę ci coś powiedzieć. Ten film nie ma na celu zamykania cię w etykietkach ani powtarzania tego, co już o sobie wiesz. To jest lustro. I być może nie spodoba ci się wszystko, co w nim zobaczysz, ale właśnie ten dyskomfort może przywrócić cię na twoją ścieżkę. Więc jeśli słuchając tych słów poczujesz gulę w gardle, wspomnienie, które przychodzi bez pytania lub pewien dyskomfort, który próbuje sprawić, że przestaniesz słuchać, nie ignoruj tego. To twoje własne serce próbuje cię ostrzec, że na coś trzeba teraz zwrócić uwagę. Weź głęboki oddech, bo od teraz rozpoznasz siedem sygnałów ostrzegawczych, które pokazują, kiedy strzelec gubi siebie. I każdy z nich jest nie tylko ostrzeżeniem, ale także kluczem do odzyskania własnej prawdy. Przygotuj się. Niektóre z tych znaków zabrzmią boleśnie znajomo. Inne być może nigdy nie ująłeś w słowa, ale poczujesz się, jakby ktoś wszedł do twojego umysłu. I wszystkie niosą jedną intencję. Zwrócić cię tobie. Strzelcu, twoja dusza została stworzona do poszukiwania. Poszukiwania miejsc, idei, ludzi, doświadczeń, horyzontów. Oddychasz ekspansją, jakby była tlenem, ale istnieje cienka granica między wolnością a ucieczką. I dobrze wiesz, jak łatwo ją przekroczyć, nie zdając sobie z tego sprawy. Pierwsze ostrzeżenie, że gubisz siebie, pojawia się właśnie wtedy, gdy twoja potrzeba bycia wolnym nie wypływa już z serca, ale z desperackiej próby ucieczki przed czymś, czego nie chcesz czuć. To wtedy, gdy zaczynasz zmieniać miejsca nie dlatego, że tego pragniesz, ale dlatego, że nie możesz znieść pozostawania w jednym miejscu.
To wtedy, gdy podróż przestaje być wyborem, a staje się znieczuleniem. Możesz uśmiechać się do innych, możesz wydawać się pełen energii, ale w środku istnieje pustka, która cię prześladuje. I zamiast się z nią zmierzyć, uciekasz. Biegasz w różnych kierunkach, biegasz za nowymi pasjami, biegasz za nowymi początkami, ale w głębi duszy uciekasz przed samym sobą. I tu jest wielka pułapka. Ucieczka zawsze przebiera się za ruch. W oczach innych żyjesz. Jesteś odważny, eksperymentujesz, łamiesz rutynę. Ale w środku ciebie jest pytanie, które nie daje ci spokoju. Jeśli teraz się zatrzymam, co ze mnie zostanie? To jest pierwsze wielkie ostrzeżenie. Kiedy twoja wolność zamienia się w niewidzialne więzienie, kiedy akt latania nie jest już wyborem, ale obowiązkiem, nie odnajdujesz się już, gubisz się. I być może ból tkwi właśnie w tym. Zostałeś stworzony, by być wolnym, ale niepostrzeżenie stajesz się niewolnikiem własnej potrzeby ucieczki. Pozwól, aby ta refleksja cię dotknęła. Ile razy pomyliłeś wolność z odległością? Ile razy to, co nazwałeś ekspansją, było w rzeczywistości strachem przed stawieniem czoła temu, co było w tobie? Napisz w komentarzach, strzelcu. Kiedy ostatni raz zdałeś sobie sprawę, że nie szukasz, a jedynie próbujesz uciec? I oto prawda, która może zaboleć, ale musisz ją usłyszeć. Wolność, która naprawdę cię uzdrawia, to nie ta, którą zdobywasz na świecie, ale ta, którą odkrywasz w sobie. A kiedy to sobie uświadomisz, zaczyna pojawiać się kolejny sygnał. Ostrzeżenie jeszcze bardziej ciche, ale równie niszczycielskie. Strzelcu, wszyscy znają cię jako znak nadziei, głośnego śmiechu, energii, która zaraża każde otoczenie. Jesteś tym, który zawsze znajduje wyjście, który wierzy, że jutro będzie lepsze, który zamienia upadki w zabawne historie. Ale jest tu jeden niebezpieczny punkt, bo gdy zaczynasz gubić siebie, ten blask, który widzą inni, nie jest już autentyczny, to tarcza. Zakładasz optymizm jak zbroję, próbując chronić zmęczone serce, które nie może już znieść wystawiania się na zewnątrz. Nadal się uśmiechasz, ale w środku czujesz, że nie ma w tym nic zabawnego. Nadal mówisz, że wierzysz, ale w głębi duszy już w nic nie wierzysz. A co najokrutniejsze, prawie nikt tego nie zauważa. Ponieważ nauczyłeś się głośno śmiać nawet z własnego bólu. To jeden z najbardziej zdradliwych sygnałów, ponieważ oszukuje nie tylko innych, ale także ciebie. Zaczynasz wierzyć we własne udawanie. Powtarzasz gotowe frazy optymizmu, wymuszasz energię, aby iść naprzód, ale w nocy, gdy nadchodzi cisza, zdajesz sobie sprawę, że ta radość cię nie wypełniła, tylko jeszcze bardziej opróżniła. To jak odpalanie fajerwerków w całkowitej ciemności. Przez chwilę wszystko błyszczy, ale zaraz potem wszystko staje się jeszcze ciemniejsze.
To jest drugie ostrzeżenie, kiedy twój optymizm przestaje być paliwem, a staje się makijażem. Kiedy uśmiechasz się, żeby nie płakać, kiedy mówisz, że wszystko w porządku tylko po to, żeby nie musieć się tłumaczyć, kiedy powtarzasz mantry nadziei, których już nie czujesz jako prawdy. I wtedy zaczynasz tracić kontakt z własnym sercem. Bo strzelec nie urodził się, by żyć pozorami. Urodziłeś się, by być prawdziwym płomieniem. I za każdym razem, gdy gasisz własny ból wymuszonym śmiechem, oddalasz się od siebie. Być może nadszedł czas, aby zapytać siebie, czy uśmiecham się, bo naprawdę czuję radość, czy dlatego, że boję się pokazać swój ból, ale kiedy ból nie jest rozpoznany, ulega transformacji. A to, co nadchodzi później, to jeszcze głębsze ostrzeżenie, ponieważ zaczyna dotykać twojej istoty poszukiwacza sensu. Strzelcu, urodziłeś się ze strzałą skierowaną w nieskończoność. Twoje życie to wieczne poszukiwanie czegoś większego, mądrości, doświadczeń, prawd, horyzontów. Ale jest moment, w którym to poszukiwanie, które wcześniej cię karmiło, zaczyna stawać się studnią bez dna. To jeden z najbardziej bolesnych znaków, kiedy sens, którego szukasz, nigdy nie zostaje odnaleziony. Zmieniasz ścieżki, zmieniasz przekonania, zmieniasz ludzi, zmieniasz nawet marzenia, ale w głębi duszy czujesz, że nic nie jest w stanie wypełnić pustki, która rośnie w tobie. To tak jakby twoja strzała zawsze była wystrzelona, ale nigdy nie trafiała w cel. I im więcej szukasz, tym bardziej jesteś zmęczony. Bo nie chodzi o to, że przestałeś szukać. Twoje poszukiwania straciły cel. To jest trzecie ostrzeżenie, kiedy pragnienie sensu przestaje być inspiracją i zamienia się we frustrację. Zaczynasz czuć się zagubiony pośród tak wielu pytań, a żadna odpowiedź nie wydaje się satysfakcjonująca. Nagle to, co wcześniej było twoją siłą, ten nienasycony głód uczenia się, życia, doświadczania, zaczyna stawać się niewidzialnym więzieniem. Czujesz, że nic nie jest wystarczające, że wszystko jest płytkie, że życie zawsze jest ci winne jakieś większe objawienie, a kiedy ono nie nadchodzi, rośnie rozpacz. I w tym momencie, strzelcu, dusza cicho krzyczy, czy naprawdę szukam sensu życia? Czy próbuję odwrócić się od sensu mojego własnego bólu? Ta egzystencjalna pustka nie pojawia się nagle, wkrada się. Pojawia się, gdy zbyt długo ignorujesz swoje uczucia, gdy wszystko zamieniasz w zewnętrzny ruch i zapominasz, że prawdziwy cel zawsze był w tobie. A teraz chcę cię sprowokować. Napisz w komentarzach, jakie pytanie najczęściej nosisz w sobie i na które do dziś nie znalazłeś odpowiedzi? Ponieważ być może to pytanie nie potrzebuje natychmiastowej odpowiedzi. Być może istnieje po to, by poprowadzić cię z powrotem do tego, czego unikałeś konfrontacji. I tu dzieje się coś jeszcze delikatniejszego. Kiedy pustka nie znajduje wypełnienia, zaczynasz szukać ucieczek. I to jest kolejny sygnał, że oddalasz się od siebie. Strzelcu, w tobie jest nienasycone pragnienie życia.
Lubisz eksperymentować, próbować, intensywnie czuć. I to jest piękne, bo z tej energii rodzi się twoja autentyczność, ten płomień, który inspiruje innych, by również żyli z odwagą. Ale istnieje niewidzialna granica. I kiedy ją przekraczasz, to, co było przyjemnością, zamienia się w przebraną ucieczkę. To jest czwarte ostrzeżenie, kiedy zaczynasz przesadzać ze wszystkim. Przesadzać z jedzeniem, imprezami, podróżami, romansami, przygodami, a nawet własnymi słowami. Nagle przyjemność przestaje być celebracją, a staje się znieczuleniem. Już nie żyjesz. Próbujesz się wypełnić za wszelką cenę. I chociaż na zewnątrz może to wyglądać zabawnie, w środku jest ogromne wyczerpanie, ponieważ żaden nadmiar nie rozwiązuje pustki, która rodzi się z tego, czego unikasz czuć. To jak picie słonej wody, żeby ugasić pragnienie. Im więcej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. I dokładnie to dzieje się, gdy gubisz się w nadmiarach. Przekonujesz się, że cieszysz się życiem, ale w głębi duszy po prostu próbujesz uciszyć wewnętrzną ciszę, która cię przeraża. I tu jest ważny szczegół. Strzelec nie znosi czuć się uwięziony. Więc kiedy zauważasz ból, którego nie możesz kontrolować, próbujesz go zagłuszyć szybkimi, intensywnymi, efemerycznymi przyjemnościami. Ale za każdym razem, gdy to robisz, tracisz trochę własnej esencji. Chcę cię zaprosić do refleksji. Kiedy ostatnio zauważyłeś, że przesadzasz nie dlatego, że chciałeś, ale dlatego, że musiałeś odwrócić uwagę od czegoś? Podziel się tym w komentarzach, bo często uświadomienie sobie tego jest pierwszym krokiem do uwolnienia się. I pamiętaj, intensywne życie nie polega na gubieniu się w nadmiarach, ale na odwadze, by czuć nawet to, co boli. Ponieważ prawdziwa intensywność nie polega na pochłanianiu wszystkiego, ale na pozwoleniu sobie na bycie całością. A kiedy zignorujesz ten sygnał, zaczyna pojawiać się następne ostrzeżenie. Nie przejawia się ono przez przesadne działania, ale przez ciszę, która może być jeszcze bardziej niebezpieczna. Strzelcu, wszyscy wierzą, że jesteś czystą energią, że zawsze jesteś otoczony ludźmi, opowiadającymi historie, przeżywającymi przygody. I rzeczywiście, uwielbiasz być w ruchu, dzielić się, wymieniać, uczyć i uczyć się. Ale jest w tobie strona, której prawie nikt nie zna, ta, która całkowicie się zamyka, gdy czuje, że gubi siebie. To jest piąte ostrzeżenie. Kiedy twoja cisza przestaje być zdrową przerwą, a staje się murem, który oddala cię od świata. Zaczynasz odrzucać zaproszenia. Wolisz się ukryć, zamiast się pokazać. I w głębi duszy tworzysz rodzaj wewnętrznego wygnania, wierząc, że nikt nie zrozumie, co czujesz. Problem polega na tym, że dla strzelca izolacja to nie odpoczynek, to więzienie. Urodziłeś się, aby się rozszerzać, a za każdym razem, gdy zamykasz się zbyt mocno, chorujesz. Twój umysł staje się ciężki, twoja wiara słabnie, a pustka rośnie jeszcze bardziej. I tu jest głęboki szczegół. Kiedy się izolujesz, oddalasz się nie tylko od świata, ale od siebie samego.
Unikasz rozmów, unikasz odczuwania, unikasz nawet myślenia o pewnych tematach, ponieważ wiesz, że jeśli spojrzysz im w twarz, to zaboli. Więc milczysz. Ale ta cisza jest żrąca. W tym punkcie ukrywa się niebezpieczeństwo. Zaczynasz wierzyć, że nikogo nie potrzebujesz, że lepiej ci samemu, że nikt cię nie zrozumie. Ale w głębi duszy wiesz, że ta samotność nie jest wolnością, jest stratą. Chcę cię zaprosić do refleksji. Czy przechodziłeś kiedyś przez okres, w którym dla innych wydawało się to tylko ciszą, ale dla ciebie był to wewnętrzny krzyk rozpaczy? Napisz w komentarzach, bo twój głos może być właśnie tym, co przywróci siłę innemu strzelcowi, który czuje się teraz samotny. Nigdy nie zapominaj, twoja esencja nie została stworzona, by się ukrywać. Twoja prawda to ruch, połączenie, wymiana. I za każdym razem, gdy milczysz zbyt mocno, odcinasz własny oddech emocjonalny. A kiedy ta izolacja się przedłuża, zaczyna narastać inny sygnał. Sygnał, który bezpośrednio dotyka twojej wiary. Tego płomienia, który gdy gaśnie, sprawia, że przestajesz rozpoznawać siebie. Strzelcu, jesteś dzieckiem nadziei. Nawet w najgorszych chwilach jest w tobie płomień, który wierzy w coś większego. Niemal naiwna wiara, że wszechświat ma odpowiedzi, że wszystko jest częścią drogi. Ta wiara jest twoją siłą, to ona prowadzi cię nawet w ciemności. Ale kiedy zaczynasz gubić siebie, ten blask również zaczyna słabnąć. Na początku jest to subtelne. Nadal mówisz o wierze, ale nie czujesz jej z taką samą intensywnością. Nadal próbujesz patrzeć w przyszłość, ale horyzont wydaje się zbyt odległy. To jest szóste ostrzeżenie, kiedy twoja wiara przestaje być pewnością i staje się tylko wspomnieniem. Nie ufasz już procesowi, nie czujesz już magii życia. Rzeczy wydają się bezcelowe, dni upływają ciężko, a nawet to, co wcześniej cię inspirowało, zaczyna brzmieć pusto. Problem w tym, że dla strzelca utrata wiary to utrata siebie, bo twoja dusza została stworzona, by widzieć poza oczywistość, by wierzyć, nawet gdy wszystko wokół się wali. A kiedy ten płomień gaśnie, czujesz się obcy we własnym życiu. W tym momencie ryzykujesz wpadnięcie w niebezpieczny cykl, cynizm. Zaczynasz szydzić z tego, w co kiedyś wierzyłeś. Stajesz się zimny, zdystansowany, ironiczny, jakby sarkazm był bezpieczniejszy niż nadzieja. Ale w środku wiesz, to nie sarkazm, to ból. Nigdy nie zapominaj. Twoja wiara nie musi być doskonała. Musi być tylko prawdziwa. I nawet gdy wszystko wydaje się stracone, iskra wciąż jest w środku, czekając, aż spojrzysz na nią ponownie. A kiedy ta iskra gaśnie, pojawia się ostatnie ostrzeżenie, być może najniebezpieczniejsze ze wszystkich, ponieważ nie dotyczy tylko zachowania, ale sposobu, w jaki postrzegasz siebie.
Strzelcu, największym niebezpieczeństwem nie jest zbłądzenie z drogi, nie jest gubienie się w przyjemnościach, ani nawet gaszenie własnej wiary na jakiś czas. Największym niebezpieczeństwem jest to, kiedy patrzysz w głąb siebie i już się nie rozpoznajesz. To jest siódme ostrzeżenie. Kiedy zamieniasz się w kogoś, kto nie pamięta, kim jest. Kiedy twoja esencja, która zawsze była ruchem, prawdą i autentycznością, gaśnie pośród masek, ucieczek i nadmiarów. Zaczynasz żyć na autopilocie. Akceptujesz relacje, które cię nie karmią. Utrzymujesz rutyny, które nie mają sensu. Mówisz rzeczy, w które nie wierzysz, tylko po to, żeby się dopasować. I stopniowo porzucasz to, co zawsze było twoim największym bogactwem. Odwagę bycia całością. W tym momencie strzelec ryzykuje zdradzenie siebie. Ty, który urodziłeś się, aby się rozszerzać, inspirować, żyć intensywnie, zostajesz sprowadzony do wyblakłej, uległej wersji, która zadowala się o wiele mniej, niż zasługujesz. Najbardziej bolesne jest to, że kiedy ten moment nadchodzi, prawie nikt tego nie zauważa. Bo na zewnątrz możesz nadal się uśmiechać, żartować, a nawet podróżować. Ale w środku istnieje ogromny dystans między tym, za kogo się pokazujesz, a tym, kim naprawdę jesteś. Chcę cię zaprosić do głębokiej refleksji. Dziś, gdybyś spojrzał na siebie naprawdę, bez masek, czy wciąż byś się rozpoznał? Napisz w komentarzach, bo to pytanie może być punktem zwrotnym w twoim życiu. To ostrzeżenie jest najważniejsze ze wszystkich, ponieważ nie dotyczy pojedynczego zachowania, ale sumy wszystkich innych. Kiedy ucieczka się powtarza, kiedy optymizm staje się maską, kiedy pustka rośnie, kiedy nadmiary przejmują kontrolę, kiedy izolacja ciąży, kiedy wiara gaśnie. Wszystko to prowadzi do jednego – utraty własnej tożsamości. Ale prawda jest jedna – nigdy nie jesteś naprawdę zagubiony. Być może się oddaliłeś, być może się ukryłeś, być może zapomniałeś o sobie. Ale iskra twojej esencji wciąż tam jest, nienaruszona, czekając, aż o niej sobie przypomnisz. I tu podróż znajduje swój najgłębszy punkt, ponieważ po rozpoznaniu tych siedmiu znaków pytanie, które pozostaje, brzmi nie jak uniknąć zagubienia się, ale jak odnaleźć się na nowo, gdy wydaje się, że jest już za późno. Strzelcu, teraz znasz siedem ostrzeżeń. Siedem znaków, które nie pojawiają się naraz, ale które wyłaniają się w ciszy, jak małe pęknięcia, które jeśli zostaną zignorowane, mogą zniszczyć nawet twoją wiarę. Ale prawda jest taka, że te znaki nie istnieją po to, żeby cię potępić. Istnieją po to, żeby cię wezwać z powrotem. Każda ucieczka, każdy nadmiar, każda cisza, każdy moment, w którym prawie się zgubiłeś. To było tylko życie, które próbowało ci przypomnieć, że nie możesz się porzucić. Nie urodziłeś się, by żyć w połowie. Nie urodziłeś się, by nosić maski, ani by chować się w sobie.
Urodziłeś się, aby być ekspansją, aby być prawdą, aby być ogniem, który ogrzewa i oświeca. I nawet gdy wydaje się, że jest już za późno, nawet gdy czujesz, że oddaliłeś się za bardzo, jest w tobie coś, co nigdy nie gaśnie. Iskra twojej esencji. Jest mała, ale jest wieczna. I wystarczy, że spojrzysz na nią ponownie, aby wszystko odzyskało sens. Chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i zapytał siebie, w którym z tych ostrzeżeń najbardziej się dzisiaj rozpoznałeś? Zostaw to w komentarzach, bo pisząc, nie tylko się dzielisz, mówisz sobie, że wiesz, gdzie musisz się odnaleźć na nowo. I być może to jest twój klucz. Uświadomienie sobie, że nigdy nie chodziło o to, żeby się nie zgubić, ale o to, żeby mieć odwagę, by zawsze się odnajdywać. W końcu, strzelcu, nie definiują cię chwile, w których uciekałeś, przesadzałeś, izolowałeś się lub gasiłeś swoją wiarę. Definiuje cię siła, którą zawsze znajdujesz, aby powrócić do siebie. I za każdym razem, gdy wracasz, wracasz jeszcze większy, jeszcze bardziej prawdziwy, jeszcze bardziej kompletny. Pytanie, które pozostaje, jest proste, ale będzie w tobie długo rezonować. Gdybym dziś mógł wybrać między dalszym gubieniem się, a ostatecznym odnalezieniem siebie, co bym wybrał? I być może odpowiedź już teraz płonie w tobie, bo w głębi duszy zawsze wiedziałeś, twoja prawda jest twoim domem i żadna ucieczka nie jest bardziej bolesna niż zapomnienie o tym. A jeśli ten film przyniósł ci jasność, jeśli jakaś jego część sprawiła, że twoje serce się rozpoznało, pozwól, aby ta wiadomość żyła dalej. Zostaw swój like, bo w ten sposób wiem, że ta prawda cię poruszyła. Subskrybuj kanał, bo ta podróż w głąb siebie nie kończy się tutaj. Wciąż jest wiele prawd, które muszą zostać wypowiedziane i chcę iść z tobą przez każdą z nich. I podziel się w komentarzach, które z siedmiu ostrzeżeń najbardziej przemówiło do twojej duszy.
Twój głos może być dokładnie tym, czego inny strzelec potrzebuje, aby również się odnaleźć.